Niepokojące. Holandia to zrobi z jedną narodowością. Czy zatem tutaj Jasnowidz Jackowski myślał o Polakach, którzy mieszkają w Holandii? Co takiego planują, czy miałyby zrobić władze holenderskie z pewną narodowością i czy to będą właśnie Polacy? No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia, a nie stan faktyczny, a więc rzecz, która może po prostu wystąpić, a nie ma miejsca obecnie. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego i jednak o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat niepokojącej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, tym bardziej ona jest niepokojąca, bo dotyczy ona Holandii, a więc kraju, w którym mieszka sporo Polaków. Kolejna sprawa dotyczy pewnej narodowości. Tutaj jasnowidz Jackowski nie powiedział, czy to będzie dotyczyło Polaków. No ale kto wie, tak? Tym bardziej, że jak się weźmie po prostu pewne nastawienie, tak, władz w pewnych regionach do Polaków, no nie jest ono zbyt korzystne. Oczywiście nie ma też co po prostu wrzucać wszystkich Holendrów do jednego worka, także oni są negatywnie nastawieni do Polaków, no ale były takie historie w mediach, które się pojawiały, także władze pewnych regionów były dosyć bardzo negatywnie nastawione do Polaków, czy na przykład niechętnie wynajmowano po prostu tutaj bungalowy, mieszkania, domy Polakom, tak? Pewna była nieufność, tak, czy po prostu tutaj tak, no, pewne takie odczucia, może dyskryminacja to jest daleko idące po prostu stwierdzenie, ale taka pewne po prostu tutaj odczucia były bardzo niepokojące właśnie Polaków, którzy mieszkają w Holandii. No i tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, bo było pytanie ludzi, tak, dotyczące Holandii, jaka będzie przyszłość Holandii. No to Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że jeśli chodzi o przyszłość Holandii, tak, w kontekście wojny, wybuchu wojny, czy też zaangażowania w wojnę, to Holandia może być spokojna, Holandia będzie neutralna, ale w przyszłości, jeśli chodzi o Holandię, w Holandii będzie nakazywać, Holandia czy władze holenderskie będą nakazywać pewnym narodowościom opuszczać kraj. Władze holenderskie będą nakazywać pewnym narodowościom opuszczać kraj. To powiedział Jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o wizję przepowiednie. No jest to przerażająca sprawa, tak? No bo jeżeli na przykład to by dotyczyło Polaków, to co po prostu władze holenderskie wyrzucałyby, brzydko rzecz ujmując, mówiąc, Polaków z Holandii, tak? Nie chcemy po prostu Polaków w Holandii, prosimy opuścić, tak? Może władze te holenderskie tego tak nie powiedzą wprost, tylko w jakiś inny sposób, tak? Może przepisy prawne albo na przykład dotyczące pobytu będą jakieś skomplikowane, albo które są ciężkie do uzyskania, jakiś system punktowy i tak dalej, dotyczący na przykład znajomości języka, tego po prostu kto gdzie pracuje, tak, no, różnych kwestii, tak? No więc jest to niepokojąca sprawa. Zresztą jest to też niepokojące jakby w dzisiejszych czasach, no bo Holandia będąca w Unii Europejskiej, to znaczy, że co oni będą mogli sobie wybierać pewną narodowość, tak? Tych, tych i tych to chcemy u siebie, a tych to na przykład nie chcemy, tak? No to jest szokujące, to jest po prostu jawna dyskryminacja. Czy to by dotyczyło Polaków, czy to by dotyczyło w ogóle jakiegoś innego, jakiegokolwiek kraju na świecie, no to jest jawna dyskryminacja, tak? No bo jeżeli oni będą mówić o tym, będą nakazywać pewnym narodowościom opuszczać kraj, to nakazywanie to nawet nie jest kwestia, tak? No to pytanie się samo ciśnie na usta, to po co ich w ogóle do tego państwa, kraju wpuszczali, tak? No tak na przykład jest w Kanadzie. Jak my tu chcemy z Polski wyjechać do Kanady, ojej, to trzeba tam mieć zgodę, pozwolenia, wizę, system punktowy, tak? Rzadko kto po prostu wyjeżdża do Kanady do pracy, tak? Oczywiście tam turystycznie to może tam ludzie wyjeżdżają, chociaż bardziej do Stanów Zjednoczonych, ale jak ktoś, nie wiem, miałby taki po prostu pomysł, no wiadomo, są Polacy, którzy wyjeżdżają do Kanady, tak? Którzy spełniają te warunki, no ale jest tam cały system punktowy, tak? Jakie masz wykształcenie, tutaj wiek, tak? W jakim celu wyjeżdżasz i to, czy akurat Kanada potrzebuje, nie wiem, fachowców w twojej branży, inżynierów, a może nie, a może jesteś mechanikiem samochodowym, tak? Czy masz żonę, czy masz trójkę dzieci, a może jesteś sam, tak? Po prostu, czy chcesz tam zostać na stałe, cały wywiad robią i tak dalej. No z jednej strony tutaj nie ma co się dziwić, mogą się obawiać o kwestię bezpieczeństwa, tak? Nie chcą po prostu wszystkich wpuszczać, ale tutaj, a z drugiej strony, tak, no można powiedzieć, że to takie sito po prostu, że wpuszczą sobie tych, którzy chcą. No więc pytanie jest takie, jeśli chodzi o Holandię, dlaczego oni będą nakazywać pewnym grupom, pewnym narodowościom opuszczać kraj? Czy to będzie jedna narodowość, czy to będzie więcej narodowości? Czy to też będzie na przykład wynikać z tym, że pewna narodowość będzie się buntować w Holandii, będą zamieszki, na przykład ta narodowość będzie wszczynać po prostu zamieszki, bunty, będzie na ulicę. No, Polacy nic takiego nie robią, tak? Wiadomo, że też po prostu zdarzają się różne sytuacje i tak dalej. Tak, no nie mówmy, że wszyscy Polacy, którzy mieszkają w Holandii, to są po prostu bez winy i grzechu. No wiadomo, są jakieś, to mają grzeszki jakieś drobne, tak w każdym społeczeństwie zawsze są jakieś wykroczenia, przestępstwa, ale nie ma tam jakiejś sytuacji takiej, żeby po prostu, nie wiem, Polacy zadymy robili w Holandii, wychodzili na ulicę, palili po prostu samochody i tak dalej. Takie sytuacje nie mają miejsca, no i oby nigdy nie miały, tak? Natomiast co takiego miałoby się wydarzyć w Holandii, że Holandia będzie nakazywać pewnym narodowościom opuszczać kraj, tak? Bo nawet jeżeli pewna grupa społeczna, tak, tutaj sprawia problemy, to rzadko się dzieje tak, żeby władze danego państwa zaraz po prostu nakazywały opuszczenie żeby ta narodowość miała opuścić dane państwo, tak?
Tylko na przykład, nie wiem, policja to bardziej kontroluje bardziej pewne dzielnice i tak dalej, tak? A nie od razu jakby nakaz opuszczania, że pewna narodowość ma opuszczać praktycznie kraj, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na temat tej wizji przepowiedni tutaj sądzicie. No, my, oczywiście tutaj miejmy nadzieję, że to nie będzie dotyczyło Polaków, ale tak mówię, były takie przypadki, gdzie no po prostu Polacy mieli po prostu pod górkę, delikatnie rzecz ujmując, że było takich praktycznie wiele kwestii. Było takich po prostu wiele kwestii, jeśli chodzi właśnie o Holandię, jeśli chodzi o władze lokalne, że nie zawsze te władze lokalne były przychylne w stosunku właśnie do Polaków, tak, co było takie rażące, bo na przykład inne narodowości, tak, nie miały tak pod górkę jak na przykład Polacy. Ja tutaj też nie chcę takie robić po prostu tutaj tak o jakiejś demagogii uprawiać, że ojeju, Polacy, którzy mieszkają w Holandii, to są tacy biedni, poszkodowani i tak dalej. Nie, nie, nie o to chodzi, tak, tylko o to chodzi, że na przykład no akurat Holandia na tle innych państw takie przypadki miały miejsce, tak. Raczej się nie słyszy o takich przypadkach, żeby takie rzeczy miały miejsce na przykład w Niemczech czy w innych państwach, tak? A w Holandii takie przypadki miały miejsce, tak? No więc jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To też może być skomplikowane dla Polaków, jeżeli to by dotyczyło właśnie Polaków mieszkających w Holandii, którzy na przykład tam mieszkają już od nastu lat albo dłuższy czas, na przykład, nie wiem, mają już kredyt na mieszkanie, na dom, wyjechała tam para, dziecko im się tam urodziło i tak dalej. No i co teraz w takiej sytuacji? Mają nagle opuszczać kraj. Z drugiej strony Holandia jest w Unii Europejskiej, tak? Teoretycznie mają być otwarte i są otwarte granice. Opuszczenie danego państwa to znaczy, że po prostu to byłaby narodowość, która jest poza Unią Europejską, czy na przykład, nie wiem, rynek pracy danej narodowości by się zamknął. Co takiego miałoby się wydarzyć, tak? No właśnie. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.